Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj prawdopodobnie zrobię sobie Moise Keana w wersji Player of the Month. Tak, e, Moise Kean wygrał, wygrał zawodnika miesiąca w Serie A. Nie sądziłem, że kiedykolwiek w życiu powiem takie słowa, ale co lepsze, on zasłużył na tę statuetkę i zasłużył na to wyróżnienie, więc tak, tak to wygląda, tak, w takim żyjemy uniwersum. Zrobiłem sobie też parę paczek, bo jest aktualnie Black Friday, także parę fajnych S B C wychodzi cały czas, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my przejdźmy sobie najpierw do piku osiemdziesiąt trzy plus trzech do wyboru. Oczywiście zbieram foderki, zobaczymy, jakie zrobię S B C dzisiaj. No fajnie byłoby zrobić tego Kena, ale no zobaczymy. Może jakaś ikona, może osiem... Wezmę Romero. Nie, nie chcę mieć więcej Hiszpanów w moim klubie. Ja już się obrażam. No ja się, ja się już obrażam na Hiszpanów po prostu. Otworzę sobie jeszcze dwie paczki, które mam z ważnych meczów. Eee, rating osiemdziesiąt plus. Zobaczmy, paczka piłkarza Electrum Prime. Coś wymiennego, fajnego, zobaczmy. Nie ma ekranów, okej. I znowu Hiszpania. Mhm. Dwa piki. Zobaczmy, czy coś szczególnego. Kolejny Hiszpan do kolekcji. Kurczę, to może jeszcze jeden Hiszpan. Jeszcze jeden, dawajcie mi. Cruz. Ostatnia paczka wymienna z tych paczek za... To nie były ważne mecze, tylko jakieś tam... No jakieś tam mecze związane z mundialem. Mamy walkout, halo! Wojtek Szczęsny. No osiemdziesiąt sześć overalla, wymienny, co najważniejsze, także może być. Jeszcze dwa piki i jeszcze Fabian, no nie no. W pierwszym piku Ansa Rifard, a w drugim piku będzie Keylor Navas. Cheeky Keylor Navas, którego musimy sobie skliksolować, ale Wojtek Szczęsny, którego na razie zostawię, na razie go zostawię. Przejdźmy sobie może do Moise Keana, zróbmy go sobie od razu, żeby, żeby mnie po prostu nie, żeby mnie po prostu nie kusiło. Bo ja tego Kena muszę zrobić, no bądźmy szczerzy, to jest już, to, to jest absolutny, to jest obowiązek, to jest mój obowiązek, no nie bez powodu akurat taka bluza dzisiaj, no trzeba się ubrać, trzeba się dostosować ubiorem po prostu, tak? Także Moise Kean, świetna karta. I myślę, że jak, jak ja tutaj będę robił greedy, powinniście raczej mi wybaczyć, ponieważ greedy jest robione przez Moise Keana po każdej bramce, więc, więc generalnie potrzebuję ratingu osiemdziesiąt cztery, mam nadzieję, że się uda uzbierać tyle, ale powinno być git. Dobra, więc to jest skład, który przepalam sobie na Moise Keana, yy, przepalamy Wojtka Szczęsnego, którego trafiliśmy i przy okazji Rodri, który wleciał wczoraj i Moise Keana, wiecie co, uznałem, że daję do głównego składu, daję go zamiast Kyliana Mbappe. Do Mbappe musiałby się przy okazji przyzwyczaić, on mi zniknie za miesiąc, więc Moise Kean mi nigdzie nie znika, Moise Kean będzie w tym klubie. Szkoda, że nie zrobi greedy, byłoby całkiem zabawne, gdyby Moise Kean zrobił greedy, ale pięknie, pięknie mu te, w ogóle te stroje mu tak fitują do zdjęcia, do walkoutu. No, ja mam nadzieję, że z tym Moise Keanem, Kenem, Moise, Moise Kean, z Moise Keanem będę miał naprawdę duże, fajne wspomnienia związane z tą Fifą, także witamy serdecznie Moise. Będzie robiony greedy oczywiście po każdym twoim golu. Postaram się. A w międzyczasie co? No chyba żadnego S B C nie ma, aczkolwiek jeszcze się upewnię, bo no, kart dużo aktualnie nie mam, to od razu mogę wam powiedzieć. Dobra, zrobiliśmy sobie jeszcze paczkę, małą mieszaną paczkę rzadkich piłkarzy. Nie wiem, czy w ogóle czy to jest warte robienia, no ale jak już jest, to mamy pieniądze. Powiedzmy, że mamy. Może się uzbiera jakiś, jakiś fajny foderek, żeby zrobić kolejne S B C, które wyszło, bo jest generalnie dużo S B C, jest Hero, jest Peak, yy, torba urodzinowa, jest tego dużo generalnie, więc najpierw paczka trzech piłkarzy Mistrzostw Świata osiemdziesiąt plus. Eee, Belgię. I to będzie Hazard? Tak jest, Eden, Eden Hazard osiemdziesiąt cztery. Chyba go jeszcze nie miałem, także git. Bez duplikatów. Trzech zawodników, którzy nie są duplikatami. Fantastycznie. Jaki tu mam rating? Nie mam ratingu. Sześć rzadkich zawodników, dwóch złotych, dwóch srebrnych, dwóch brązowych, ale przynajmniej wymienne, więc chociaż tyle. Patrzmy na pozytywy. Okej, to niestety nie ma pozytywów. No i co, generalnie też warto wspomnieć, że wyszedł Ashley Young, wspominkowy Ashley Young. Messi, który wygląda nieźle, aczkolwiek jest dosyć drogi, to na pewno, i ma <laughs> alternatywną pozycję P P, także no niestety Messi. Fajne, fajne zdjęcie dynamiczne, ale to tyle. E, no i mówię, oprócz tego bohater osiemdziesiąt dziewięć Max, z którego trafiliśmy Croucha, podwójna rozbudowa osiemdziesiąt pięć plus, którą może zrobimy jeszcze dzisiaj. Potrzebuję dwóch zawodników osiemdziesiąt pięć oceny, czy ja mam... Na pewno mogę, wiecie co, ja bym tutaj Croucha przypalił, nawet jakbym mógł. I chyba to zrobię. Zobaczę, jakie mam karty do przypalenia generalnie, czekajcie. Mamy na pewno... Chłopie. Zanim to zrobimy, zróbmy sobie jeszcze osiemdziesiąt jeden razy dwa. Bo to, to, to wygląda całkiem solidnie. No, jest to przerażające, że praktycznie już nie mam żadnych świecących kart w klubie, także mam nadzieję, że z tego S B C poleci coś naprawdę potężnego, ponieważ nie mam już nic. Absolutnie nie mam nic w klubie. Wszystko poszło na te S B C, jestem naprawdę wyczyszczony totalnie, ale mam za to Moise Keana, Kena, nigdy się nie przyzwyczaję. osiemdziesiąt jeden razy dwa. Czy będzie walkout? Nie ma ekranów. Ej, ja akurat potrzebuję... No znowu Hiszpania, no. Jeszcze S B C rozbudowa osiemdziesiąt plus, które można zrobić raz. Tutaj również możemy może trafić kartę osiemdziesiąt, co najmniej trzy lub cztery oceny. Takie, takie są moje wymagania. Co najmniej ekrany muszą być. No tak, S P. No. <laughs> Aktualnie nawet nie jestem wymagającym człowiekiem, po prostu chcę dostać ekrany. To jest, ja, ja nawet już nie chcę walkoutów, ja po prostu chcę dostać ekrany, żeby zrobić osiemdziesiąt pięć razy dwa. No, także słuchajcie, ostatnimi skrawkami udało mi się zrobić S B C osiemdziesiąt pięć podwójne. Wiem, że to jest błąd i pewnie to się w ogóle nie opłaca, ale możemy przynajmniej przepalić Ramseya, także zawsze to jakiś plus. Mam nadzieję, że trafimy coś, coś przyjemnego, bo generalnie widziałem, że sporo ludzi trafiało fajne rzeczy z tej, z tej, z tej, z tej rozbudowy, więc czemu, czemu to nie możemy być my? Poszło. osiemdziesiąt pięć razy dwa. Czy to będzie coś potężnego? Mamy złotą kartę z Senegalu. Kuli... Ej, Koulibaly to spoko! Bo ja mogę sprzedać swojego i mam pieniądze. Dobra, zajebiście, opłacało się, opłacało się, dobra, bardzo dobrze. A on teraz kosztuje pieniędzy, no... O matko, jak... Za ile go kupiłem? O kurwa. No trochę straciłem na nim, nie będę ukrywał, ale na czym, na czym się teraz nie traci w tej grze, no bądźmy szczerzy, no tutaj aktualnie ciężko jest nic stracić, ale przynajmniej mamy parę pieniędzy do przodu, no patrzmy, patrzmy na pozytywy. Zgaduję, że tego pika raczej sobie zrobię dopiero z, po fut Champions, bo aktualnie nie mam absolutnie żadnego foderu. No to kolejna rozbudowa osiemdziesiąt plus, wcześniej był trafiony Saul, właśnie tego Saula przepalam teraz, więc moglibyśmy nie dostać Saula. Nie będę teraz dzwonił żadnego Saula, nie. Teraz chcę dostać kartę ikonową. Są ekrany.
osiemdziesiąt cztery Savic. To jest kolejny zawodnik Atletico, ale to jest osiemdziesiąt cztery. A osiemdziesiąt cztery nie jest złym trafem. Pora na poważne granie w piłkę nożną. Pora, pora przetestować oczywiście Moise Keana, panie i panowie. E, nadal niestety Antony nie dostał upgrade'a, co mnie dosyć smuci, aczkolwiek mam nadzieję, że dostanie go jak najszybciej. Mbappé sobie oczywiście damy na ławeczkę. Damy mu... Jaki mu styl gry dać? To jest dobre pytanie. Futbiniarze mówią, żeby dać mu Huntera. Mam Huntera, może mu dać jak najbardziej. trzydzieści trzy zgrania, proszę państwa. Mam pełne zgranie. <laughs> Ja pierdzielę. Nice. Dobra, no to Moise Kean oraz Aloe to jest nasz atak. Lecimy, po prostu lecimy, ok? Z kim sobie gramy? Z Salernitaną. Z Salernitaną, którą Juventus, warto wspomnieć, że zremisował. Wojtek Szczęsny? Okej. Moise Kean! Dobra, ej, to jest pojedynek dwóch znających się na piłce nożnej ludzi, ewidentnie. Ty, bo drugi Ken tu jest na... Nie, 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 nie. Drugi nie może, tylko mój może. Moise... O, shit. Wow, no tak się nie strzela właśnie Moise Keanem. To jest idealny przykład, jak nie grać Moise Keanem. Zaraz pokażę, jak grać Moise Keanem, proszę państwa. Oj, Koulibaly. Popełniłeś błąd chyba. Nie, no on nie umie tym Kenem grać. Chłopie, pokazać ci, jak, jak się strzela bramki Moise Keanem? Naprawdę? Muszę to zrobić za ciebie? Patrz to.
Ken, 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 il pallonetto di Moise!
O, chłopie.
La Juventus è in vantaggio!
Tak się strzela bramki Moise Keanem. Tak się strzela bramki Moise Keanem. Dokładnie tak strzela bramki Moise Keanem. Mam nadzieję, że instrukcje są jasne, jasne i klarowne. O kurwa, <laughs> ale mi siadło. <laughs> Jak będzie druga bramka, robię greedy z miejsca, bo nie robienie greedy, nie robienie greedy Kenem. No nie, no tak nie można. Gramy dalej, gramy dalej.
Careful here. Oh yeah!
Jakie violation ja robię tym Kenem? Co jest z nim nie tak? Przecież ja chłopie, jakbym, jakbym grał, jakbym grał najlepszym zawodnikiem na świecie, bo to jest Moise Kean. I leci Moise, moi drodzy, leci Moise Kean. Moise Kean może być za mocną kartą do tej gry. Może być dosłownie za mocną kartą na tę grę. O, ta, ta, myślę, wydaje mi się, że FIFA dwadzieścia trzy nie jest gotowa na Moise Keana w tej grze. Takie odnoszę wrażenie, że naprawdę Moise Kean może być tego typu kartą, która zniszczy absolutnie cały silnik, zniszczy całe wnętrze tej gry. To jest ten zawodnik. To z jaką łatwością on dochodził do sytuacji, strzelał te bramki i robił sobie miejsce. Panie i panowie, robi wrażenie. Okej, słuchajcie, udało mi się zrobić kolejną, kolejne S B C, rozbudowa osiemdziesiąt cztery plus. Tutaj przepalamy co prawda Aspasa, więc jest to teoretycznie mało opłacalne, ale wiecie co, ryzykujmy. Dzisiaj odcinek jest na totalnym luzie. Ja tym Moise, ten Moise Kean sprawił, że mi się chce więcej grać w FIFA. Mamy trochę pieniędzy, róbmy tę rozbudowę, co nam szkodzi? Co nam szkodzi, słuchajcie? No trafmy, trafmy jakąś kartę fioletową, jakąś ikonę, a może być nawet, może być nawet osiemdziesiąt cztery. Serio, nawet może być osiemdziesiąt cztery, nawet się nie obrażę.
Może być Keylor Navas, osiemdziesiąt osiem. Też się nie obrażę. Skądże znowu? Także mamy bardzo fajny foder osiemdziesiąt osiem, który mi się nie wiem do czego przyda. Zobaczymy, ale pora zagrać kolejny mecz Moise Keanem, bo ja aż, aż mi się chce grać, aż mi się naprawdę zachciało grać w tę grę dzięki Kenowi. To jest niesamowite. Co niektórzy zawodnicy robią z ludźmi. To jest piękne. Masz Areolę na bramce. Ricardo Carvalho, Kap- Vieira. Traore? Z czemu jest Traore i Areola? Moise. Moise Kean. Już się bałem. Już byłem pewien. Czekajcie. Już byłem pewien, że za późno uderzyłem. Że uderzyłem za późno, ale nie. Moise Kean. Moise Kean, naprawdę. Powiem tak, jeśli ktoś będzie mi robił greedy Moise Keanem, to ja wybaczam. Trzeba zrobić, według mnie, trzeba zrobić taką zasadę, że jeśli e, robi się greedy Moise Keanem, to można wybaczyć. Ja jak najbardziej. Jeśli ktoś by mi zrobił greedy Moise Keanem, ja bym wybaczył. Na miejscu, z buta. Dlatego, wiecie, ja tam jestem... Wygrywam dwa zero i coś łatwo mi idzie. Messi, Messi, o kurde, jaka petarda. Okej, dwa jeden. Nie ma, nie ma problemu. Jeszcze tutaj Kean, on ma tego, to jest ten Kean?
Aha.
Co tu jest? I kasacja, dobrze, Virgil. Jak, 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 jak on dojrzał tego zawodnika? To było podanie do... Do Alowairana i tracę bramkę. Ja pierdolę. O, ja wiem, ja rozumiem, że obrońcy nie mają dobrych podań. Ja to rozumiem. To jest całkowicie zrozumiałe. Ale dlaczego gra uznaje, że podałbym do tyłu zamiast do wybiegającego zawodnika, który jest z przodu? Nie, to jest dla mnie, to już dla mnie nie jest zrozumiałe. Wypadałoby Moise Kean, tam świetnie znaleziony wtedy Chiesa. Czekamy. Pięknie. Moise Kean, lewa noga, lewa czy prawa, to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia. Mamy remis trzy trzy. Piąta bramka Moise Keana dzisiaj, a zagraliśmy dopiero drugi mecz. Moise Kean. Okej. Okej, ja, ja to... Ja to zliczę jako hat-trick. Nie mam pojęcia, dlaczego gość gra Areola na bramce. Naprawdę, to był jeden z gorszych wyborów, jeśli chodzi o... Po prostu, jak chce się mieć bramkarza, to trzeba mieć bramkarza, który jest wysoko oceniony. I tyle. Bo tak to patrz, chłopie, biegnie ci Moise Kean, power shotem uderza i to jest bramka, bo przecież jak można mieć Areolę na bramce? No mordo. Ale Moise Kean póki co dewastacja, moi drodzy, dewastacja. I mamy rage quit, także szybko poszło, nie będę ukrywał, ale jaki my tu mamy składzior? Hulanki. No to chyba gramy, proszę państwa, no na pewno gramy z, Pol z Polakiem, bo ma nawet logo Polski. Czy ja właśnie dostaję free wina, czy gość wyjdzie z meczu przy zero zero? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Co on robi? Czy odda mi tego wina, czy nie? Czy... Chyba niestety mi nie odda. Chyba wyjdzie z meczu. O! O kurde! Ej, dobra mordo, powiem ci tak. Chapeau bas, naprawdę. Mało jest takich osób, które robią coś takiego.
Że załóżmy, że właśnie nie, nie, nie trafią, nie trafią w bramkę, jak chcą oddać mecz i wychodzą. Że właśnie nie wychodzą, przepraszam, naprawdę. Jak się nazywasz, mój drogi kolego? Pączek dziewięć siedem dziesięć. Naprawdę, jeśli mnie oglądasz, naprawdę chapeau bas dla ciebie, ukłony w twoją stronę, z mojej strony, bo naprawdę jest bardzo mało takich ludzi. Crvena Zvezda, z Serbem możliwe, że gramy, proszę bardzo. Czyli może będzie jakiegoś Kosticia albo Vlahovicia, kto wie. Kim Min Jae, o proszę, o kurczę, Moise Kean, Milinkovic, Savic i Kostic. Ej, dobra, pierwszy raz gram z kimś, to faktycznie ma Kosticia w składzie. Oj, pięknie Haaland będzie podawał do Kena, będzie podawał Haaland obok bramki. Uff, ładna akcja. O chłopie, Moise Kean, prawa noga, ach, broni Alisson, kurczę, szkoda. Oho, Haalandzik. To jest ten czerwony Haaland, warto wspomnieć, więc może zrobić małe problemy bez wylewów, dziękuję. Matko Boska, chłopaki, wiecie co, wiecie co znaczy bez wylewów? Nie denerwujmy się, to tylko gra komputerowa, zaraz wrócimy. Ładnie porobił, Haaland dwa zero. No niestety gość potrafi grać, to muszę przyznać, ale jeszcze mamy dużo czasu. Gość jest zorganizowany, mieliśmy swoje parę okazji, więc ja jeszcze, jeszcze się nie poddaję. Nice. Moise Kean, lewa noga, długo szukał tej lewej nogi, ale jest. dwa jeden, bramka kontaktowa, łapiemy kontakt, znowu Moise Kean. Każdy mecz ze szaloną bramką, oprócz oczywiście tego, gdzie oddali na Młyna. Piękna forma tego zawodnika. Co? Co, co się właśnie wydarzyło? Co się właśnie... Dlaczego Van Dijk? Co to było? O, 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 Fede. Kurde, jeszcze, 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 jeszcze. Alowajran, może prawa noga, pięknie Alowajran, fantastyczne wykończenie. No zostały trzy minuty, ale ja wiem, że on będzie grał na czas. Ja wiem, że on będzie grał na czas, to jest pewne, to jest absolutnie pewne, ale możemy spróbować coś jeszcze coś zrobić. No i do tyłu, tak myślałem. No niestety, szkoda, za późno tę bramkę strzeliliśmy, to było pewne, że on będzie tak grał. Można jedynie gdybać. Tak czy inaczej, tak czy inaczej jestem mega zadowolony z dzisiejszego odcinka. Moise Kean jest takim dzikiem. Naprawdę, ja wierzę, że on będzie miał przepotężny bilans w naszym klubie. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Dzisiaj się postaram, dzisiaj się postaram odpalić streamka, także do zobaczenia dzisiaj na Twitchu. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.